Siema, witam Was, ja jestem Mateusz i zapraszam na film. Skandal w końcówce meczu. Arbiter nie podyktował rzutu karnego po faulu na Cristiano Ronaldo. To jednak nie zmienia faktu, że Juventus zagrał tragicznie i przegrał na własne życzenie. Erling Haaland dał wygraną BVB. Robert Lewandowski tłumaczy swoje dziwne zachowanie. Co dalej z FC Barceloną? Czy może być jeszcze gorzej? A na sam koniec powiemy o możliwej wymianie pomiędzy Realem Madryt a Manchesterem United. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Zachęcam do zagrania razem ze mną w grę Football Team, link w opisie. Pamiętajcie też, aby wpadać na Instagrama, tam wiele się dzieje. A teraz zapraszam do oglądania. Równe 60 sekund. Po takim czasie Wojciech Szczęsny mógł przestać marzyć o zachowaniu czystego konta. Wczoraj FC Porto zmierzyło się z Juventusem i pokonało ich 2-1. Początek tego spotkania był dla gości okropny. Bentancur podawał piłkę do Wojtka Szczęsnego, no ale niedokładnie. To wykorzystał Mehdi Taremi i wyprowadził FC Porto na prowadzenie. Pierwsze pół godziny tego spotkania w wykonaniu Juventusu było bardzo słabe i dopiero ostatni kwadrans wlał nadzieję w serca kibiców Starej Damy. W ostatnich minutach pierwszej połowy Adrien Rabiot uderzył przewrotką, ale bramkarz rywali obronił jego mocne uderzenie. Co wręcz nieprawdopodobne, to druga połowa tego spotkania dla Starej Damy rozpoczęła się jeszcze gorzej niż pierwsza. Tym razem stracili bramkę po niecałych 30 sekundach, od chwili gdy to arbiter rozpoczął drugą część spotkania. Wojciech Szczęsny drugi raz skapitulował, ale w tym nie było jego winy. To zachowanie defensywy było po prostu tragiczne. Mimo upływającego czasu to Juventus nie odrabiał strat. Udało im się tylko w 82 minucie zdobyć gola kontaktowego, którego autorem okazał się Chiesa. Ta bramka może być bardzo ważna w kontekście meczu rewanżowego. W samej końcówce tego meczu mieliśmy jeszcze sporą kontrowersję. W 93 minucie Cristiano Ronaldo padł w polu karnym przy bardzo bliskim kontakcie rywala. Portugalczyk domagał się rzutu karnego, ale sędzia nawet o takiej decyzji nie pomyślał. Być może powodem było to, że CR7 nie trafił w piłkę, ona mu chyba uciekła i dopiero po chwili nastąpił kontakt. Niemniej jednak była to jednak spora kontrowersja. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Cztery bramki w pierwszej połowie, tak się da i wczoraj pokazali to piłkarze Sevilli oraz Borussii Dortmund. Suso dał gospodarzom prowadzenie, ale ich radość nie trwała długo. Minęło nieco ponad 10 minut, a Mahmoud Dahoud dał wyrównanie, a później do końca pierwszej połowy Erling Haaland zdobył jeszcze kolejne dwie bramki. W drugiej części meczu zobaczyliśmy już tylko jedno trafienie. W 84 minucie Luuk de Jong zdobył gola, który podobnie jak trafienie Chiesy dla Juventusu może być bardzo wartościowe w kontekście drugiego spotkania. Na ten moment Erling Haaland w 13 spotkaniach rozegranych w Champions League zdobył 18 goli. Ja przypomnę tylko, że on ma zaledwie 20 lat. Wczoraj odbyły się także dwa spotkania w ramach angielskiej ligi. Pierw Burnley zmierzyło się z Fulham i po 90 minutach było po 1 i obie ekipy podzieliły się punktami. Z kolei podopieczni Pepa Guardioli pewnym krokiem zmierzają po mistrzostwo. Wczoraj mimo remisu po pierwszych 45 minutach pokonali Everton 3-1 i tym samym umocnili się na pozycji lidera. Nad drugim Manchester United mają aż 10 punktów przewagi.
Być może pamiętacie to wymowne zachowanie Roberta Lewandowskiego po przegranym meczu z Włochami. Była to 8-sekundowa cisza na pytanie dziennikarza o wskazówki Jerzego Brzęczka dotyczące tego spotkania. W ostatnim wywiadzie dla tygodnika Piłka Nożna Lewy opowiedział o tej sytuacji. Nie liczyłem sekund w głowie, nie planowałem takiego zachowania, po prostu tak wyszło. Moje milczenie zostało wyolbrzymione. Po listopadowych meczach widziałem, co dzieje się w mediach, nie zmierzało to w dobrym kierunku. Wykonałem telefon do selekcjonera. Zapewniłem go, że może na mnie liczyć. Rozmawialiśmy także o tym, iż jako drużyna mamy sporo rzeczy do poprawy w kwestiach gry czy funkcjonowania. Teraz mamy już nowego trenera, Paulo Sousę, który już za miesiąc będzie miał swój debiut. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Oby jak najlepiej. Fantastyczna gra Kyliana Mbappé w meczu z FC Barceloną odbiła się szerokim echem, ale nie tylko we Francji czy Hiszpanii, ale na całym świecie. Młody Francuz zdobył hat-tricka i jedyną nogą wprowadził swoją drużynę do kolejnej fazy rozgrywek. Hitem była ta sytuacja, gdy to Gerard Piqué za wszelką cenę próbował zatrzymać rozpędzonego Kyliana. Jego występ skomentowali także koledzy z innych drużyn, m.in. Marcus Rashford oraz Jadon Sancho. Miłe słowa napisał także Gary Lineker, który zasugerował, że ten mecz mógł być symboliczną zmianą warty na szczycie piłki nożnej. Zapewne chodziło mu o sytuację, w którym to nowym królem futbolu został Kylian Mbappé, a Lionel Messi odchodzi w zapomnienie. Czy wy to wtorkowe spotkanie również odebraliście w taki sposób? Napiszcie w komentarzu. W każdym razie po tym meczu swojego zadowolenia nie ukrywał Mbappé. Jestem bardzo szczęśliwy, to był dla nas bardzo ważny mecz. Chcieliśmy tu przyjechać i wygrać i zrobiliśmy to w takim stylu. Dziś było wspaniale, ale jeszcze nic nie wygraliśmy. Nie wiem, czy o wczorajszej porażce FC Barcelony możemy mówić jako o kompromitacji czy też blamażu. W końcu w 2017 roku też w pierwszym spotkaniu przegrali z PSG 4-0, a w rewanżu zdobyli 6 bramek i to oni awansowali. Teraz taka sztuka wydaje się wręcz być niemożliwa. Lionel Messi jest cieniem samego siebie, no i gdy spotkanie nie układa się od samego początku, no to Argentyńczyka w tym meczu też nie widzimy. Wtedy w 2017 roku Barcelona miała też Neymara, a on teraz stoi po drugiej stronie barykady i choć w tym wtorkowym spotkaniu nie zagrał, to prawdopodobnie na rewanżowy mecz będzie już gotowy. Problemy Barcelony na pewno nie są łatwe do naprawienia, ale łatwo je zdiagnozować. W 38 minucie przedwczorajszego hitu Gerard Piqué wrzeszczał na Antoine'a Griezmanna, ale dlaczego na niego? Chodziło o to, że kolejny raz stracili piłkę w ataku i od 5 minut tylko się bronili. Jednak Piqué, który jeszcze kilka lat temu był filarem defensywy Blaugrany, w tym momencie nie spełniał już swojej roli, nawet nie tylko jako obrońca, ale nawet jako dowodzący. Jego krzyki były słyszalne dzięki temu, że na trybunach było po prostu pusto. Ustawiał kolegów, dyrygował nimi, ale sam na boisku nie bronił się umiejętnościami. Sposób, w jaki to Barcelona traciła kolejne bramki, czy to kontra, czy też nieogr w obronie, na przykład jak to miało miejsce przy trafieniu Moise Keana. Jak dokładnie wiecie, Barcelona ma teraz problemy finansowe, no a świetnym przykładem wydania dużej ilości gotówki na piłkarza, który na te pieniądze po prostu nie zasługiwał, jest Ousmane Dembele. W tym meczu miał kilka okazji na gola, ale jego zachowanie czy też siła uderzeń dla Navasa nie była żadnym wyzwaniem. Taka gra jak Francuza nie zmieni losów spotkania.
I chyba śmiało można powiedzieć, że Dembele z Messim ma wiele wspólnego. Jak idzie od początku, to oni grają dobrze. W innym wypadku o dobrej grze możemy zapomnieć. Jak dodamy do tego, że Ousmane często łapie kontuzję i porównamy z tym, co on daje drużynie w zamian za 105 milionów euro, jakie Barca zapłaciła kilka lat temu BVB, no to ogólny obraz jego poczynań w Katalonii będzie po prostu słaby. A co do trenera, to myślę, że Koeman jest już pogodzony z tym, że do Paryża pojadą po najmniejszy wymiar kary. PSG na pewno będzie chciało szybko zdobyć jedną, czy też może nawet dwie bramki, aby szybko załatwić sprawę. Ronald Koeman w tym momencie na pewno nie odejdzie, zresztą kto chciałby go po prostu zwalniać, bo prawda jest taka, że można być fantastycznym trenerem, no ale jeżeli nie ma się piłkarzy o odpowiedniej jakości, to o wygrywaniu trofeów możemy zapomnieć. Sądzę jednak, że był taki jeden trener, który był wyjątkiem. To oczywiście Sir Alex Ferguson, który kiedyś na przykład wystawił taki skład Manchester United. Było w nim 7 obrońców, a i tak pokonali Arsenal 2-0. The Sun podaje, że Ole Gunnar Solskjaer nakazał bacznie obserwować Federico Valverde z Realu Madryt. Powodem ma być wciąż niepewna sytuacja Paula Pogby, który być może już latem zmieni barwy klubowe i dołączy właśnie do Realu Madryt. Wtedy najpewniej doszłoby do wymiany z dopłatą jednej ze stron, ciekawie której. Zastanawia mnie jednak to, czy Real będzie na tyle nierozsądny, aby oddać tak uniwersalnego piłkarza. W dzisiejszych czasach o piłkarzu, który zagra w środku pomocy, jako defensywny pomocnik, a nawet jako ofensywny pomocnik, możemy tylko pomarzyć. Takim piłkarzem na pewno nie będzie Paul Pogba, który zdecydowanie lepiej czuje się w ataku, w sytuacji gdy nie musi wracać się po piłkę. Jednak Manchester, sprowadzając Valverde, także będzie dużo ryzykował, gdyż angielska Premier League jest zupełnie inną ligą niż La Liga. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam Was do odwiedzenia strony landri.pl, czyli naszego oficjalnego sklepu, a tam możecie dostać na przykład taką koszulkę, czy też takie etui na telefon. Na pewno coś Wam się spodoba. Pamiętajcie też, aby zagrać razem ze mną w grę Football Team, a link do rejestracji znajduje się tam na dole w opisie tego filmu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!